Całą okrągłą stówkę. Złożyłam się z mężem na pół i zakupiłam taki kupon na chybił trafił. Przypominam, 50 losowań. Od losowania 474041 do 474090 27 stycznia. Kupon zakupiony, także będziemy sobie sprawdzać. Z boku będę zapisywać, jeżeli będzie co zapisywać <laughs> odnośnie trafień. Od tyłu będziemy sprawdzać wyniki, żeby w miarę to spójnie szło. No i zaczynamy, trzymajcie kciuki. Pierwsze losowanie 8 jest, 11 nie ma, 14 jest, 15 nie ma, 17 jest, 22 nie ma. Także trójka, za trójkę jest 4 złote. Kolejne losowanie 2 nie ma, 4 nie ma, 20 nie ma, 25 nie ma, 27 nie ma, 29 nie ma. Kolejne losowanie 2 nie ma, 10 nie ma. Mam nadzieję, że to widać. 14 jest, 17 jest, 22 i 32 nie ma, czyli 2 złote. Kolejne losowanie, trochę może ten telefon o tak przysunę. Ok, kolejne losowanie. 7 nie ma, 14 jest, 17 jest, 21 nie ma, 25 nie ma, 26 nie ma. Kolejne 2 złote. Następne losowanie 2 nie ma, 5 nie ma, 14 jest, 15 nie ma, 28 nie ma, 30 jest. Kolejne 2 złote. Następne losowanie 4 nie ma, 19 nie ma, 20 nie ma, 21 nie ma, 22 nie ma, 23 nie ma. Losowanie kolejne 2 nie ma, 7 nie ma, 11 nie ma, 14 jest, 19 nie ma, 21 nie ma. Następne losowanie 6 nie ma, 7 nie ma, 9 nie ma, 17 jest, 22 nie ma, 28 nie ma. 16 nie ma, 19 nie ma, 26 nie ma, 29 nie ma, 30 jest i to jest nasza ostatnia, bo najwyższa jest 30, także jeden trafna, płacą od 2. Kolejne losowanie 6 nie ma, 8 jest, 9 nie ma, 27 nie ma, 29 nie ma, 39 nie ma. No jakiś przestój wygranych. Kolejne losowanie z końcówką 80. 1 jest, 16 nie ma, 23 nie ma, 26 nie ma, 27 nie ma, 28 nie ma. Następne losowanie 6 nie ma, 14 jest, 21 nie ma, 26 nie ma, 28 nie ma, 30 jest. Kolejne 2 złote zapisuję.
Następne losowanie. 2 nie ma, 15 nie ma, 17 jest, 22 nie ma, 27 nie ma, 30 nie ma. Kolejne losowanie. 9 nie ma, 10 nie ma, 11 nie ma, 12 nie ma, 23 nie ma, 31 nie ma. Często wpada te 11 i 31, wam powiem. Albo mi się wydaje. Kolejne losowanie. 7 nie ma, 9 nie ma, 16 nie ma, 17 jest, 30 jest, 32 jest. Kolejne 2 złote, no na bogato. Ale tak to jest. 1 jest, 2 nie ma, 7 nie ma, 15 nie ma, 23 nie ma, 30 jest. Kolejne 2 złote. Następne losowanie. 4 nie ma, 5 nie ma, 6 nie ma, 22 nie ma, 23 nie ma, 32 nie ma. Kolejne losowanie. 8 jest, 11 nie ma, 16 nie ma, 26 nie ma, 27 i 28 nie ma. Kolejne losowanie. 1 jest, 4 nie ma, 8 jest, 24 nie ma, 26 nie ma, 27 nie ma, 2 złote zapisuję. Kolejne losowanie, jeszcze trochę przed nami. 7 nie ma, 11 nie ma, 12 nie ma, 15 nie ma, 17 jest, 25 nie ma. Następne losowanie, końcówka 70. 13 nie ma, 16 nie ma, 21 nie ma, 23 nie ma, 29 nie ma, 32 nie ma. Kolejne 2 nie ma, 7 nie ma, 16 nie ma, 25 nie ma, 26 nie ma, 27 nie ma. Następne losowanko 3 jest, 7 nie ma, 17 jest, 24 nie ma, 25 nie ma, 28 nie ma. 2 złote. Ok. Kolejne losowanie 1 jest, 6 nie ma, 8 jest, 12 nie ma, 23 nie ma, 31 nie ma. Kolejne 2 złote. Następne losowanie 4 brak, 11 brak, 17 jest, 27 nie ma, 31 i 32 nie ma. Kolejne losowanko 6 nie ma, 11 nie ma, 12 nie ma, 17 jest, 18 nie ma, 20 nie ma. Następne losowanie 12 nie ma, 13 nie ma, 14 jest, 16 nie ma, 29 nie ma, 31 nie ma. Kolejne 16 brak, 18 brak, 20 brak, 22 nie ma, 28 nie ma, 31 nie ma. Kolejne losowanie 4 nie ma, 10 nie ma, 17 jest, 20 nie ma, 23 nie ma, 29 nie ma. Kolejne losowanie 3 jest, 9 nie ma, 11 nie ma, 21 nie ma, 24 nie ma, 29 nie ma.
Następne losowanko. 2 nie ma, 5 nie ma, 20 nie ma, 26 nie ma, 28 nie ma, 31 trafny na bogato. Coraz bliżej końca. 9 nie ma, 18 nie ma, 27 nie ma, 28 nie ma, 29 nie ma, 31 nie ma. 3 jest, 9 nie ma, 12 nie ma, 23 nie ma, 24 nie ma, 26 nie ma. 1 jest, 11 nie ma, 15 nie ma, 21 nie ma, 24, 29 nie ma. No, przestój całkowity. 8 jest, 19 nie ma, 20 nie ma, 24 nie ma, 25 nie ma, 30 jest, 2 złote. No, widzicie jak jest. 1 jest, 10 nie ma, 16 nie ma, 24 nie ma, 26 nie ma, 31 nie ma. Kolejne losowanie. 3 jest, 5 nie ma, 11 nie ma, 21 nie ma, 22 nie ma, 26 nie ma. Kolejne losowanie. 5 nie ma, 6 nie ma, 13 nie ma, 16 nie ma, 25 nie ma i 32 nie ma. Już nie ma, mi się nie ma. 6 nie ma, 10 brak, 17 jest, 19 nie ma, 29 i 31 też nie ma. <clears throat> 5 nie ma, 9 nie ma, 11, 12 nie ma, 25 nie ma, 31 trafny. Jeszcze 10 losowań, tak? 2 nie ma, 11 nie ma, 15 nie ma, 19 nie ma, 20 nie ma, 28 nie ma. 2 nie ma, 3 jest, 8 jest, 18 nie ma, 22 nie ma, 32 nie ma. Kolejne 2 złote. 1 jest, 2 nie ma, 9 nie ma, 14 jest, 23 nie ma, 28 nie ma, 2 złote. 5 nie ma, 7 nie ma, 15 nie ma, 21 nie ma, 23 nie ma i 25 nie ma. 14 jest, 17 jest, 18 nie ma, 24 nie ma, 29 nie ma, 32 nie ma, kolejne 2 złote. 2 nie ma, 5 nie ma, 8 jest, 14 jest, 22 nie ma, 28 nie ma, 2 złote. 7 nie ma, 14 jest, 15 nie ma, 17 jest, 22 nie ma, 31 nie ma, 2 złote. 3 jest, 5 nie ma, 9 nie ma, 10 nie ma, 13 nie ma, 21 nie ma. Przedostatnie losowanie, 2 nie ma, 5 nie ma, 7 nie ma, 10 nie ma, 14 jest, 28 nie ma. I ostatnie losowanko, 1 jest, 4 nie ma, 7 nie ma, 8 jest, 11 nie ma, 13 nie ma. Na koniec jeszcze dali 2 złote. No także Za bogato nie ma, ale to wiecie, no tak to jest, to było do przewidzenia. Także już tu ja podliczam tu, o proszę, moje zapiski i wychodzi, że na tą stówę wydaną mam 4, 6, 8, 10, 2 na 4 na 6 na 8 na 2, 2, 2, 2, 4, 2, 6, 2, 8, 3. 36 zł. No, tak to bywa, ale coś innego zamiast drapek, zamiast losów. Właśnie takie szybkie 600. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeżeli tak, łapki mile widziane, subskrypcje. Ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia w następnym odcinku. Dzięki, cześć!